Dzień dobry, dzień dobry. Muszę wam powiedzieć, że dzisiaj jest mi strasznie ciężko wyjść z łóżka, bo jest strasznie zimno. I siedzę już tak od 10 minut tak opatulony, przykryty i... No i nie mogę wyjść z łóżka.
Jest zimno, strasznie. Już myślałem, że autobus. Nie, dzisiaj nie. Dzisiaj na szczęście jestem na czas. Lecę do pracy. Nie pokażę wam, co robię w pracy, bo prawdopodobnie ogląda to moja szefowa. Pozdrawiam serdecznie. <laughs> Kiedyś mi to pokazała w biurze, że widziała mój filmik. <laughs> Także co, miłego dzionka życzę. Pozdro. Jest mi ciepło, jest mi ciepło, jest mi ciepło, Paweł. Masz silną wolę, jest mi ciepło, jest mi ciepło, jest mi ciepło, jest mi ciepło, jest mi ciepło. Teraz? Działa, dobra. Zaraz się okaże, czy mój angielski jest komunikatywny. Musimy się dostać tutaj. Nie mam pojęcia jak. <laughs> Czekamy na gościa, dzwonię do niego, dogadałem się na kali jeść, kali pić. No i nie wiem co dalej. Wszystko w remontach, zawalone. Jak my tu wjedziemy, to my już stąd nie wyjedziemy. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry, już jestem po pracy. Standardowo przed godziną jakoś 18. Cel na dzisiaj ugotować sobie jakiegoś brokuła. No i nagrać tego vloga i zmontować i najważniejsze podsumowanie zrobić września. Tak, jest październik, dzisiaj 31, a ja jeszcze nie zrobiłem podsumowania września, więc dzisiaj to będę robił i podsumowanie też października pasuje zrobić, więc też będę robił. No i wiadomo, po pracy trzeba się oczywiście nawodnić, a do tego sobie przegryzam koncentrat pomidorowy 30%. Tak naprawdę jest to sól himalajska i po prostu sobie tak to zjadam, bo to minerałów ma dużo i to coś tak jakbym pił izotonika, tylko że bez cukru. A jak już sobie tak rozmawiamy o zdrowiu, to jeszcze się pochwalę, że sobie stewię kupiłem i będę teraz słodził stewią. Jeszcze wam co wam jeszcze mogę ciekawego powiedzieć. Zacząłem czytać nową książkę Esencjonalista. Chyba kluczowe zdanie, które się dzisiaj nauczyłem. Mniej znaczy lepiej i ogólnie chodzi o to, żeby skupić się na... Nie, jedno...
Jedno zdanie, które jest w sumie najbardziej... Znaczy to nawet nie było zdanie, tylko ja taki wyciągnąłem wniosek z tych już pierwszych stron, które przeczytałem. Za każdym razem sobie teraz zadaję takie pytanie. Paweł, czy to, co teraz robisz, jest na pewno tym, co na pewno chcesz robić? Czy na pewno teraz chcesz siedzieć na Facebooku? Czy na pewno teraz chcesz przeglądać relacje innych osób? Czy na pewno teraz najważniejszą rzeczą jest odpisywanie na komentarze? Czy najważniejszą teraz rzeczą może jest montowanie tego vloga? A i zapomniałbym powiedzieć, moje pierwsze wnioski po 4 dniach diety wysokotłuszczowej od niedzieli, czyli jestem nie, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek. Tak, 4 dni. No i dzisiaj zaobserwowałem bardzo, bardzo ciekawą sytuację, mianowicie najadłem się tak naprawdę do maksymalnego psyta. <laughs> Nie, naprawdę, centralnie jak na Wigilii, naprawdę naprułem się jak dzik. I co było ciekawe, że do tej pory jak jadłem typu naprułem się makaronem albo ryżem, to zawsze mi tak brzuch wywalało, tak wiecie, tak, no taki się czułem raz, że strasznie napchany, brzuch wywalało i taki się czułem zaraz po tym taki, o Jezu, poszedłbym spać. A dzisiaj takiego czegoś nie było i ani mi nie wywaliło brzucha, ani się nie czułem senny, po prostu miałem taki w miarę równy poziom energii. No i o czym czytałem, że takie coś się mogę spodziewać i naprawdę to faktycznie to działa, więc to jest akurat bardzo ciekawe doświadczenie. I tym bardziej, że jestem dopiero na czwartym dniu, teraz się powinienem mieć okres takiej tak zwanej adaptacji i dopiero się powinienem jeszcze gorzej czuć niż normalnie, a się czuję naprawdę dobrze. Dobra, w skrócie tyle. Proszę ja Państwa, od godziny 18:10, dokładnie 2 godziny siedziałem w pełnym skupieniu, montowałem i proszę bardzo, renderuje się, będzie jutro na kanale. A wiecie co? Podsumowanie września, nagrywane 31 października.
Dzień dobry, dzień dobry. Godzina 5:17. Mam nadzieję, że wczoraj wrzuciłem podsumowanie września. Tak, bo jest właśnie dzisiaj 1 listopada, więc podsumowanie września. Więc w tym filmiku po prostu złączę vlogi z tych dwóch dni, z dnia 31 i z 1.
Dzień dobry, dzień dobry, jest piąteczek, piątunio, lecimy do pracy. I co wam chcę powiedzieć? Wczoraj miałem taki troszkę gorszy okres wieczorem, bo już nie, po prostu brakowało mi trochę siły, energii na wszystko. Rzuciłem wszystko, nie realizowałem moich planów już do końca dnia, tylko poszedłem na spacer. No i dzisiaj już jestem zregenerowany, wypoczęty, wyspany. Już dzisiaj rano cały poranny rytuał zrobiony. Poćwiczyłem leciutko, pouczyłem się angielskiego, pomedytowałem, 15 minut rozwoju, no ogólnie wszystko. Ogólnie chcę w tym filmie powiedzieć, że każdy ma prawo do gorszych chwil, gorszych nawet całych dni i w tym nie ma nic złego i to jest totalnie naturalne. Także nie boję się czasem zluzować, nic nie robić przez godzinę, 2, 3, 5, a nawet cały dzień, a nawet jak trzeba będzie, to przez 2 dni.
Pamiętajcie, że najcięższa praca to praca właśnie nad sobą, więc trzeba też dbać o mózg. O głowę trzeba dbać, żeby była zdrowa psychicznie i się nie zajeżdżać. Dzień dobry, dzień dobry, jest godzina 18:17, troszkę sobie czasu pomarnowałem już na Instagramie, znaczy podpisywałem na wiadomości. Krótko ja się dzisiaj czuję, bo mam wiele spostrzeżeń i wiele obserwacji, z czego jestem mega zadowolony, z tych właśnie obserwacji i z świadomości tych obserwacji. Po pierwsze, jeśli chodzi o tą dietę moją wysokotłuszczową, ciekawe jest to, że w ogóle nie jestem głodny, nie odczuwam w ogóle głodu. Dobra, obserwacja numer 2 odnośnie mojego samopoczucia. Zastosowałem dzisiaj bardzo debilną, znaczy ktoś pomyśli debilną technikę, ale mianowicie wracając z pracy też dzisiaj nie miałem energii, czułem się bardzo podobnie jak wczoraj i stwierdziłem: Paweł, to jest twój smutek, twój umysł i ty masz nad tym pełną kontrolę. No i zacząłem sobie wmawiać, masz bardzo dobry humor, masz bardzo dobry humor, masz zajebiście dużo energii, masz energię, masz humor, jesteś pozytywny, no i... Patrzcie, aż się normalnie telefon odzywa i wibruje z radości energii. Ja wiem, że to nie ma żadnego uzasadnienia naukowo-psychologicznego, naukowego, no ale testuję to już czwarty raz, takie właśnie zmiana myślenia i na 4 razy, 3 razy zadziałało, więc coś w tym jest. Wpadłem na jeszcze jeden pomysł, jak sobie radzić właśnie w ciężkich chwilach, a mianowicie to dzięki wam. Dużo osób mi wysyłało takich różnych wiadomości, no wszystko się tu zmieniło na przykład tydzień temu, miałem naprawdę kiepski humor i Gosia Dusza napisała post taki o mnie, który no zmienił wszystko. Normalnie w jednym momencie zrzuciłem wszystko, normalnie odrodziłem się jak Feniks z popiołów. Dlatego sobie teraz przeglądam wiadomości, wszystko sobie tutaj powrzucam w to wyróżnione od was. Oczywiście jestem przygotowany już, żeby nie popaść w samo uwielbienie.